Jak mówi święta księga, ulecz nas, Panie, a będziemy uleczeni. Więc co by się stało strasznego, gdybym ja miał, powiedzmy, niewielki mająteczek? Gdybym był bogaczem, dajdel diddle dajdel digu digu dajdel dajdel dum. Cały dzień bym bidi bidi bum, gdybym ja był wielki pan. Pracy bym się brzydził, dejdel diddle dejdel digu digu dejdel dejdel dum. Gdybym ja był bidi bidi bum, digu digu dajdel dejdel pan. Zbudowałbym ja dom najwyższy na świecie, w samym by sercu miasta stał, a schodów by bez liku było w domu tym. Okropnie dużo w górę, w dół, ciut, ciut i donikąd schody też bym miał, bo sobie tak akurat życzyłbym. W podwórku to ja chcę dorodny mieć drób, co krok gul, gul, kwa, kwa, gę, gę, gę. Taki koncert ojojoj jak ze snu. Tu indyk, tam znów gęś, coś z kaczek i coś z kur i już każdy w krąg połapie się, że właśnie ja milioner mieszkam tu. Milioner. Gdybym był bogaczem, dajdel diddle dajdel digu digu dajdel dajdel dum. Cały dzień bym bidi bidi bum, gdybym ja był wielki pan. Pracy bym się brzydził, dajdel diddle dajdel digu digu dajdel dajdel dum. Gdybym ja był bidi bidi bum, digu digu dajdel dajdel pan. Już widzę swoją Gołdę jako bogaczową, dziś ma podbródki piękne dwa. W kuchni krząta się, gdzie kucharek moc. I ważna jest, że aż strach i wszystkim ona rządzi. Oj, ależ ona radość ma, mogąc sobie wrzeszczeć dzień i noc. Ha, ha, ha!
Najmędrszych ludzi z miasta tłum już chce odwiedzić mnie. Już opinii mych słuchają, jak Salomonowych rad. Powiedz nam, Reb Tewje, wybacz nam, Reb Tewje, niby cadyk słynę już na cały świat. Ja do daj, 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 ja do daj, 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 ja do daj, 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 daj. I będzie całkiem bez znaczenia to, że mylę się lub łżę. Kto bogaty, ten rozumy zjadł. I miałbym wtedy czas, którego mi brak, by pędzić swój w synagodze byt, przy wschodniej ścianie mieć stałe miejsce w niej i co dzień komentować tam Talmudu treść, jak każdy dobry Żyd. Bo czy można słodziej żyć i lżej? Oj. Gdybym był bogaczem, dajdel diddle dajdel digu digu dajdel dajdel dum, cały dzień bym bidi bidi bum, gdybym ja był wielki pan, hej, pracy bym się brzydził, dajdel diddle dajdel digu digu dajdel dajdel dum. Ty coś stworzył, jagnię oraz lwa, czemuś uparł się, że właśnie ja zepsułbym ci boski świata plan. Gdybym ja był wielki pan. Hej!